Pedałujemy sobie.
Przenieść się w czasie!
You're looking at a music aquarium. I'm a celebrarian. I spread love.
Aloha!
Ahoj!
Ze słonecznego Costa del Bagry. Yy, na tym oto pojeździe jesteśmy teraz. Widać?
Um.
Dopedałowaliśmy na środek jeziorka prawie. Także superowo. Yy, słuchajcie, mm, mieliśmy chwilkę przerwy, bo chcieliśmy sobie tutaj troszkę podpoczywać i generalnie to też chcielibyśmy się odnieść do yy, ostatniego filmiku. Fajnie, że zaczęło się dziać, że komentujecie, że dajecie swój feedback. My się wypowiedzieliśmy w komentarzach.
<laughs> I niech to wystarczy.
Co sądzimy na temat tego, co było w y, odcinku trzecim. A o czym dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać? Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać na temat strojów i komfortu w tańcu.
Jako że jesteśmy <laughs> wystrojeni.
Jesteśmy w golusieńcy. Aha, ja miałem dać, y, miał być y, formcheck mój w czerwcu, czyli mojej formy, po tym jak miałem robić formę. Na szczęście nie powiedziałem, w którym roku. <laughs> Także formcheck czerwiec dwa tysiące dwadzieścia X. Uwaga. I to będzie wielka chwila. Pokażę moją kochę na brzuchu. Wycinę wszystkie y, P K S-y, nie, A B S-y się mówi.
Ewent- ewentualnie kupisz sobie t-shirt yy, z A B S-em. <laughs>
No, ci, którzy mnie znają, wiedzą, że parę lat temu miałem formę dość fajną, więc y, postaram się dobić, mimo swe-, swojego sędziwego wieku. Dobrze, słuchajcie, więc tak, wracając do na, naszego motywu przewodniego. Odnośnie y, strojów na, na imprezach. Może ty zacznij od dziewczyn. Ja potem powiem coś na temat panów. Let's go.
No to dziewczyny, słuchajcie, taka prawda objawiona. <laughs> Ja jak zaczynałam chodzić na imprezy taneczne, nie takie, wiecie, komercyjne, nie do szajna, <laughs> to e, e, oczywiście pierwsze, o czym myślałam, to o tym, żeby się wystroić, no nie, no bo oczywiście wtedy faceci będą mnie prosić do tańca.
Nie do szajna.
Ciul, że to sprawiało, że ja nie zawsze się świetnie wybawiłam, no bo ta kiecka cały czas się podsuwała do góry.
Pracowała.
Tak, dokładnie. E, nie, nie ukrywam, że któregoś pięknego wieczoru e, Agnieszka Algemeiser, pozdrawiam cię serdecznie,
Cześć.
zdradziła mi, słuchajcie, taki sekret, który ja teraz zdradzę wam.
Talkowanie pośladków?
Prawie. Słuchajcie, żeby założyć pod sukienkę spodenki.
O, ciekawe.
I wtedy, o dziwo, ta sukienka się nie podwija. I słuchajcie, to jest prawda. Oczywiście e, wraz ze spodenkami doceniłam po prostu spodenki. <laughs> Spodnie, <laughs> leginsy. E, to...
A to zbieg okoliczności.
<laughs> Co sprawiło, że o dziwo, e, z niewiadomych przyczyn bawiłam się znacznie lepiej i tańczyłam więcej <laughs> kawałków.
Czyli dziewczyny, zakładajcie spodenki na spodenki, na to jeszcze spodenki i będziecie się bawić zajebiście.
I wtedy, i wtedy się wybawicie. I pamiętajcie o butach na, na zmianę.
Koniecznie.
Jeżeli idziecie na taką imprezę festiwalową, gdzie, e, albo raczej na festiwal, gdzie tych imprez będzie kilka, no to polecam, polecam buty na zmianę.
Chyba że macie jakieś wygodne etnieski albo coś w tym stylu.
Wspaniała rzecz. O, o tak, kocham etnieski, kocham.
Albo jakieś trampeczki, takie szmacianki.
Albo macie, albo macie wygodne stopy. <laughs>
Słuchajcie, teraz yy, coś jeszcze chciałaś, czy nie?
Nie, nie.
Może teraz ja na temat yy, mężczyzn. Mężczyźni, kochani moi. Nie zakładajcie koszulek kompresyjnych do jasnej, ciasnej. Nigdy nie zakładajcie na imprezę koszulek, które odprowadzają wilgoć. Jak chodzicie na crossfit, to zostawiajcie te ciuchy na, w szatni na crossficie.
Tak.
Jak chodzicie na siłkę, to zostawiajcie później te sztywne koszulki na siłce. Wszystkie koszulki, które odprowadzają wilgoć, przechodzą na partnerkę z tą wilgocią.
Potem my mamy tutaj, słuchajcie, takie plamy po jednej kizombie.
No, chyba że, chyba że chcecie dziewczynie założyć mokry kompres.
Mm.
No to wtedy ma to sens.
Mis mokrego podkoszulka.
Ale generalnie, panowie, żadnych takich ciuchów, które wydalają waszą wilgoć i wasze zapachy na zewnątrz. Bo to jest, ja wiem, że dla was jest może okej, ale żadna dziewczyna nie będzie się, się chciała z wami po prostu tulnąć, jak to się mówi, okej?
Panowie, szanujemy i doceniamy wszystkich partnerów, którzy idą na imprezę i zabierają ze sobą koszulki na zmianę.
Raz, dwa, trzy albo cztery. Jeżeli macie festiwal, jesteście w tym samym hotelu, co impreza festiwalowa, no to skoczcie sobie raz na jakiś czas do pokoiku.
Mm.
Umyjcie sobie wasze, pod, pod waszymi, wszystko pod waszymi skrzydełkami.
To jowo. <laughs>
Zmyjcie sobie koszulkę, popsikajcie się i dziewczyny na pewno to docenią, ok? Nie, nie balujcie całej imprezy na festiwalu, tam gdzie są upały po osiemdziesiąt stopni, takie saharowe, w jednej tylko koszulce, ok?
Tak, pamiętajcie, że w naszym środowisku idziemy na imprezę głównie po to, żeby tańczyć. Każdy z nas idzie po to, żeby tańczyć i miło jest tańczyć z partnerką, partnerem, który, który pięknie pachnie, ma świeży oddech.
Tak, to jest bardzo przyjemne.
Nie taki, nie, nie, nie taki wczorajszy, no nie.
I panowie, nie zakładajcie, moja osobista rada, jeżeli jesteście na imprezie gdzieś, na której tańczycie całą noc, nie zakładajcie rurków.
<laughs>
Rurki nie, bo się zatrzecie tam, gdzie nie, tam gdzie, yy, wiecie gdzie.
Albo się otalkujcie.
<laughs> Bo się otalkujcie, zasypcie się taką zasypką dla niemowląt.
<laughs>
Może wtedy będzie lepiej, ale generalnie nie, nie, nie zalecam. Jeżeli to jest jakaś impreza warsztatowa, no to okej, tam dwie trzy godziny dacie radę, ale w samych takich obciśniętych rurkach cały, cały festiwal dla was będziecie płakać krokodylimi łzami.
Mhm,
Bardzo mocno. Nie, nie polecamy. No to
Słuchajcie, e, kończymy ten jakże zacny odcinek, ponieważ znosi nas.
musimy pedałować, bo nas zniesie za chwilę na Wisłę. <laughs> Jakieś bojki już zaczynają nas tutaj powoli atakować.
Atakować.
No, także dziękujemy. Fajnie, że wam się podobają te nasze filmiki, bo przeważają w milionie procentów te pozytywne komentarze.
Słuchajcie, ważne, e, fajnie, że wywołują w was jakiekolwiek emocje, to się bardzo się cieszymy.
Tak. I te negatywne też.
<laughs>
Jak się ludziom nie podoba, to nam, nam to też daje fajny feedback, że ludzie chcą rozmawiać i bardzo nas to cieszy, że chcecie z nami rozmawiać. Zawsze jesteśmy chętni, żeby wam też odpowiedzieć prywatnie, bądź też na Facebooku.
Pamiętajcie, że my mówimy do tych, którzy chcą nas oglądać. Jak nas kto, ktoś nie chce oglądać, to go serdecznie pozdrawiamy i szerokości.
Dokładnie. Najbardziej mnie właśnie cieszą komentarze pod tytułem wszedłem, nie chciałem tego oglądać, ale wszedłem, oglądałem i mi się nie podobało. <laughs>
<laughs> To dziękujemy, że wytrwaliście.
I pozdrawiamy tych, których, na, którzy nas nie chcą oglądać.
<laughs> Ciao, ciao.
Pa! Trzymajcie się, do następnego razu.
<laughs>